W dniach od 8 do 10 września w Wyższym Seminarium Duchownym Archidiecezji Częstochowskiej odbywa się 26. Walne Zebranie Federacji Bibliotek Kościelnych Fides, które po raz pierwszy organizowane jest przez Bibliotekę Seminaryjną w Częstochowie. W tym zebraniu uczestniczą przedstawiciele 37 bibliotek kościelnych w Polsce. Jest 53 uczestników. To okazja do wymiany doświadczenia pracy w bibliotekach kościelnych przez tych, którzy są za nie odpowiedzialni, którzy na co dzień w bibliotekach kościelnych pracują.
Biblioteki są depozytariuszami kultury, szczególnie kultury słowa. Biblioteki kościelne to te, które przechowują Słowo, Słowo Boże, to, co jest związane z chrześcijaństwem i z kulturą chrześcijańską. Dlatego też od wieków biblioteki kościelne były i mam nadzieję będą także cenione i ważne dla nie tylko rozwoju kultury chrześcijańskiej, ale w ogóle rozwoju człowieka.
Witam księdza arcybiskupa nie jako gościa, ale przede wszystkim jako gospodarza, bo wszyscy wiemy, że to dzięki jego przychylności możemy w tych dniach tutaj spotykać się i myśleć, przemyśliwać ten problem mediów, ten problem bibliotek kościelnych w Stowarzyszeniu Fides, właśnie w tym gmachu Wyższego Seminarium. Bardzo bym prosił w imieniu wszystkich tutaj członków tej wspólnoty naszej modlitewnej księdza arcybiskupa o przewodniczenie Eucharystii oraz o błogosławieństwo na dalszą działalność, na dalszą pracę tych wszystkich, którzy są odpowiedzialni za biblioteki kościelne w Polsce.
Bardzo się cieszę, że zaczynamy znowu razem, bo nim zaczniemy <clears throat> w akademicki sposób ze wspólnotą seminaryjną, to dzisiaj jesteście pierwsi, którzy zmobilizowali nas nawzajem. <laughs> Dlatego tym bardziej cieszę się, że zaczynamy to od Eucharystii, która jest rzeczywistym źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego i naszego zjednoczenia z Bogiem przez pośrednictwo Jego Syna, a dzisiaj będziemy przywoływać również szczególnego wstawiennictwa Jego i naszej Matki Maryi.